Cześć, witam Was do nowego filmu. W tym filmie to mam tutaj taką rolkę, taką grubą rolkę, jak widzicie. I dzisiaj będzie kolejny film serii, w której będę zamrażał różne rzeczy. I jestem ciekawy, co się właściwie z tą rolką stanie. Ja tego nie wiem, bo nigdy tego nie wypróbowałem. I teraz to ją dam do wody, żeby ona zmokła i później to ją zamrożę. Jak wiecie, to mamy lato i jest bardzo ciepło. Tutaj w środku jest zimna woda, więc ta rolka się ochłodzi. Tak jeszcze ją dam do środka, żeby ona przemokła. I tak przez jakiś czas ją zostawię pod wodą. Teraz to ta rolka już się wystarczająco popływała we wodzie. Ja ją dam tutaj do środka, do zamrażalki. Jak widzicie, to ona jest tak fajnie tutaj w środku. I teraz to ją zaniosę tutaj do zamrażalki. Znalazłem tutaj taką fajną miejscówę dla tej rolki. I kto nie wie, co się z nią stanie, ja przetestuję jej wytrzymałość, jak jest zamrożona i sprawdzę, czy się rozwali. Resztę zobaczycie, jak będziecie dalej oglądać film. Jak to wygląda ta rolka? Ona się niestety bardzo szybko odmraża, więc ja muszę szybko rozwalić. Użyję do tego tego wielkiego młotka. On ma 5 kg wagi. I teraz to rozwalę tą rolkę. Niestety ten eksperyment nie zadziałał, ponieważ zobaczcie, nie ma żadnej warstwy lodu na niej, czy czegoś podobnego. No bo dałem radę ją rozwalić, ale to nie dlatego, że była zamrożona. Ale i tak, jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, więc to by było na tyle w tym odcinku. No to na razie.